Rozpoczęły się żniwa i niestety nie wszyscy rolnicy mają powody do zadowolenia. Zbiory zbóż będą wprawdzie porównywalne do roku ubiegłego, ale plony rzepaku zapowiadają się dużo gorzej. Na razie nie wiadomo, jakie będą ceny skupu, bo w wielu rejonach Polski przez suszę ziemia zamieniła się w pył. To z pewnością będzie miało wpływ na jakość upraw i w konsekwencji na cenę ziaren. O trudnej sytuacji w rolnictwie rozmawiali w Zamościu producenci, rolnicy z Lubelszczyzny i przedstawiciele Lubelskiej Izby Rolniczej. Patrycja Czarnik.
Pod względem warunków pogodowych to był zły sezon dla rzepaku, mówią rolnicy. Najpierw długa susza, w jesieni atak szkodników, a w zimie duże mrozy i brak pokrywy śnieżnej.
Rzepaku zbierzemy dosłownie kilkanaście procent tego, co w roku ubiegłym. Nie ma rzepaku. Ten, który rolnicy pozostawili, on wypadł i praktycznie będą plony bardzo, bardzo niskie.
Zdaniem rolników uprawa rzepaku jest coraz mniej opłacalna, a na rynku zmniejsza się popyt na to ziarno.
Unia Europejska, ale także świat wycofuje się z produkcji pali-, biopaliw pierwszej generacji, a do tej pory znacząca ilość rzepaku trafiała właśnie na przerób i wytwarzano z niego głównie biodiesel.
Prezes Lubelskiej Izby Rolniczej ocenia, że mimo lokalnych problemów tegoroczne plony zbóż będą wyższe niż w ubiegłym roku.
Szacuję, że ten poziom dwudziestu do dwudziestu ośmiu milionów ton w naszym kraju zbóż generalnie powinniśmy zebrać, a więc średnie do dobrych plonów. W niektórych okolicach na pewno będzie to ze względu na suszę lokalnie mniej, a natomiast w niektórych będzie to nawet bardzo dobrze.
O tegorocznych cenach ostrożnie mówi szef Zamojskich Zakładów Zbożowych.
Trzeba powiedzieć sobie wyraźnie, że będą ceny rynkowe obowiązywały, także trudno jest na przykład dzisiaj przewidywać, ponieważ jakość zbóż ta jaka będzie. Jeszcze mamy do, do zbioru zbóż pszenica około dwóch, trzech tygodni, prawda? Nawet czterech tygodni, można powiedzieć, takiego już wysypu konkretnego. Także wszystko się może wydarzyć jeszcze.
Ceny zbóż są zależne od parametrów ziarna. Susza może zaszkodzić uprawom.
Brak opadów może spowodować jeszcze dość znaczne spadki plonu, spowodować tak zwa-, spowodować tak zwane zapalanie ziarna, to znaczy zbyt szybkie jego dojrzewanie, prawda? I, y, no, to jest, y, dopiero, y, pierwsza dekada lipca, zatem jeszcze może się wiele wydarzyć, jeżeli chodzi o plony.
Eksperci przyznają, że nawet dziesięciodniowy brak opadów może spowodować ogromne straty i obniżenie jakości plonów. W regionie dzięki ostatnim opadom wilgotność gleby znacznie wzrosła.